Rób to teraz.
Raz, dwa, trzy, cicha noc, filmowa noc, w ręku czuć pilota moc. Film dla siebie i dla żony, wierny kanał opalony. Tam, gdzie kinowy hit, tam, gdzie kinowy hit. Codziennie wesołe po południu, a straszne po dwudziestej drugiej na Paramount Network.
Michał Holc?
To on. Tak.
O wow. Jesteś zwolniony.
Co? Kim pani jest?
Nie powiem tego głośno, bo Darek by się obraził, ale Julia Wieniawa jest dla mnie ważniejsza od papieża.
The Office kropka P L. Nowe odcinki w poniedziałek o dwudziestej pierwszej w Comedy Central.
Przepraszam, powiedziała mi, że tak sobie robicie. <laughs> A, kto tutaj w ogóle pracuje?
Cześć, jestem Filip, mam już locek. Jestem za mały, żeby coś tam decydować, ale wy już możecie. Wiecie, ile idzie papieru na rachunki za gaz? Ze czterdzieści ton miesięcznie. Jacie, ile to jest lotnie, to ja nie policzę. Ale wy, papierowe faktury, fopa. Więc mówimy im papa.
Wejdź na e-bok P G N I G i aktywuj ekofakturę. Ekofaktura P G N I G. Wygoda dla Ciebie, wytchnienie dla środowiska. Jak trafiony pomysł na prezent, to Allegro. Znajdź idealne prezenty dla bliskich w kategorii elektronika w super niskich cenach. Jak wesołych świąt, to Allegro.
Cif, ekspert od sprzątania, przedstawia uniwersalny odtłuszczacz z naszą najlepszą formułą czyszczącą, która skutecznie usuwa sto procent tłuszczu i jest bezpieczna do użycia w miejscach, gdzie przygotowujesz jedzenie. Cif zostawia tylko czystość.
Nie mogłem pomagać córce z powodu drętwienia dłoni, więc zacząłem brać lek Neurobion Advance. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy.
Neurobion Advance to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Telewizory L G O L E D Evo ze sztuczną inteligencją. Wzmocnione wydajnym procesorem Alpha jedenaście. Po latach dążenia do perfekcji czas na kolejny krok. Poznaj nową generację telewizorów L G O L E D Evo.
Kup w Media Expert Smart T V L G O L E D Evo ze sztuczną inteligencją. Teraz z kodem rabatowym o wartości tysiąca złotych taniej.
Braun. Golarki i trymery, które precyzyjnie modelują każdy zarost. Ciesz się gładkim goleniem jednodniowego, trzydniowego lub siedmiodniowego zarostu. Albo używaj naszego trymera. I dbaj o każdy szczegół jak profesjonalista. Braun. Produkty dostępne w sklepach Media Expert.
Podaruj bliskość na święta. Kup w T-Mobile Motorola Moto G osiemdziesiąt pięć pięć G, a drugi smartfon dostaniesz w prezencie. Niech nas dobra sieć łączy.
Czy wiesz, że twój nos przyzwyczaja się do brzydkich zapachów? Jakby dopadł cię bezwęch, ale inni czują to. Oto elektryczny odświeżacz Ambipur Freevolution, który zwalcza brzydkie wonie, a dzięki inteligentnemu programowaniu naprzemiennie wybiera jeden z trzech zapachów. Ciesz się świeżością nawet przez dziewięćdziesiąt dni. Ambipur, oddychaj z radością. Szukaj zimowych zapachów Ambipur w sklepach w całym kraju.
Bo w Media Expert taniej masz.
Jak klocki Lego, to w Media Expert. Teraz idealne na prezent, pobudzające wyobraźnię, kreatywne zestawy Lego w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład smartwatch Huawei Watch Fit trzy, ponad sto trybów sportowych. Teraz z kodem rabatowym o wartości sto pięćdziesiąt złotych taniej. Nowoczesne smartwatche Huawei Watch G T cztery do czternastu dni pracy na baterii. Teraz z kodem rabatowym o wartości dwieście złotych taniej. A do tego trzydzieści rat zero procent, dwie raty gratis i do kwietnia nie płacisz.
Braun Skin Eye Expert I P L. Pierwsze na świecie urządzenie I P L, które się uczy. To mój sposób na gładką skórę przez cały rok. Tak, mogłabym pójść do salonu, ale wolę wziąć sprawy w swoje ręce. A skoro mam pod ręką prawdziwego eksperta, wystarczy kwadrans i po sesji. Co teraz? Kup depilator Skin Eye Expert, a otrzymasz precyzyjny trymer Braun w prezencie.
Parownica ręczna Philips z serii pięć tysięcy. Uwolnij swój styl z parownicą ręczną Philips z serii pięć tysięcy.
Teraz w Media Expert nowość. Parownice do ubrań Philips z serii pięć tysięcy już od dwustu dwudziestu dziewięciu złotych.
Masz taniej w Media Expert.
Kiedy wszystko kręci się wokół zabawy, a w twoim życiu dzieje się coraz więcej, jedno wiesz na pewno. Co dzieje się w Dadzie, Zostaje w Dadzie. Udoskonalone Dada Extra Care Pants dzięki w pełni nieprzepuszczalnej kieszonce kubka stop zapewniają ochronę przed przeciekaniem i gwarantują komfortowe dopasowanie trzysta sześćdziesiąt stopni w czasie zabawy i odpoczynku. Pieluchomajtki Dada Pants. Co dzieje się w Dadzie, zostaje w Dadzie.
Hamuj wypadanie, stymuluj odrastanie. W Super-Pharm Dermokosmetyki Pharmaceris H do pielęgnacji włosów i skóry głowy kupisz dwadzieścia procent taniej.
Super-Pharm. Każdy jest inny. Każdy jest super. Volkswagen zaprasza na wyprzedaż rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego z korzyścią do siedemnastu tysięcy dziewięciuset złotych. Sprawdź ofertę wyprzedażową i wybierz model, który pasuje idealnie do Ciebie.
Volkswagen. Z Action obchodzisz święta tak, jak chcesz. Niezależnie od tego, czy masz ochotę wyjątkowo udekorować swój dom, zorganizować pierwszą świąteczną kolację dla najbliższych, zaskoczyć kogoś mniejszym lub większym upominkiem, czy przystroić ogród najpiękniejszymi światełkami. To będą święta takie, jak chcesz, w najniższej cenie. Action niskie ceny, duży uśmiech. Odkryj więcej świątecznych produktów w aplikacji. Action niskie ceny, duży uśmiech.
Kiedy łyk świeżego powietrza na stres już nie działa. Kiedy nawet zajadanie na stres już nie działa. Kiedy żadna twoja metoda na stres też już nie działa. Sięgnij po Persen Forte. Lek, który zwalcza stres, zmniejsza napięcie nerwowe i łagodzi niepokój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A gdybym potrzebował gotówki?
Prosta pożyczka jest bez prowizji.
Prosta pożyczka w kasie Stefczyka. Bez prowizji, na koncie nawet w piętnaście minut. R R S O osiem przecinek dwadzieścia dziewięć procent.
Polecam kasę Stefczyka. Paweł Tarnowski.
Pożegnanie z młodszym ja. E? Czas zapachnieć jak facet. Old Spice. Długotrwały zapach i jakość perfum. Do zapachnienia, chłopaku.
Czy może pan włożyć koszulę? A więc to pan. A gdybym tak do ciebie strzelił? To twoje wyobrażenie zabawy? Zawsze dostajesz to, czego chcesz? Może. Nie miej wątpliwości. Wiecie, kim jestem, żołnierzu? Czuję zew. Zew prędkości.
Miałem szczęście.
Poniedziałki z akcją. Bliźniak. W poniedziałek o dwudziestej na Paramount Network.
No dobrze.